Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pierwsze czytanie z dnia z Księgi Jeremiasza. Oczy moje wylewają łzy dzień i noc bez przerwy, bo wielki upadek dotknie dziewicę, córę mojego ludu. Klęska bardzo wielka. Gdy wyjdę na pole, oto pobici mieczem. Jeśli pójdę do miasta, oto męki głodu. Nawet prorok i kapłan błądzą po kraju, nic nie rozumiejąc. To ostatnie zdanie najbardziej mnie dotyka, że nawet kapłan i prorok błądzą po kraju, nic nie rozumiejąc. Pan płacze dzień i noc, bo widzi klęskę, która nadchodzi, a prorocy i kapłani nic nie rozumieją. Przecież mają być uczniami Boga. Bóg im nic nie tłumaczy? A może zajęli się tak bardzo sobą, że nie chcieli Go słuchać. Nie mieli czasu na to, żeby słuchać Pana. Odgrywali jakieś role, że są przy ołtarzu, kadzą kadzielnicą, długie modlitwy odprawiają, modlą się, modlą, składają ofiary, ale nie słuchają Boga. Przy okazji też składają ofiary różnym innym bożkom, wchodzą w synkretyzm, w fałszywy ekumenizm, w irenizm, który jest herezją. Ja tak to sprowadzam na nasze podwórko. Wiecie, miałem taki czas, że każdego kapłana, którego spotkałem na mieście albo siostrę zakonną, pytałem o prostą rzecz. Przepraszam, proszę księdza, proszę siostry, co ci dzisiaj Jezus powiedział? Co ci dzisiaj Jezus powiedział? No bo oni powinni być uczniami Jezusa, prawda? Wszyscy powinniśmy być uczniami Jezusa, a uczniowie mają to do siebie, że pamiętają to, co nauczyciel mówi. A nauczyciel codziennie mówi. Do wszystkich uczniów. Codziennie. Pierwsze czytanie, psalm i Ewangelia. Niewiele jest tego, naprawdę. A jeszcze osoby konsekrowane mają to do siebie, że powinni brewiarz odmówić, odprawić, pomodlić się brewiarzem, bo jak się nie pomodlą, to grzech ciężki. Zrywają relacje z Jezusem. No i <laughs> wiecie, no i większość z tych, których pytałem, odpowiadała wymijająco. Bóg mi powiedział, że mnie kocha. Ale jak ci powiedział?
Dobra, dobra, nie mam czasu. Albo śmiali się tak w oczy. Może jedna, dwie osoby. Spotkałem może jedną albo dwie osoby, które powiedziały, że usłyszały, co Jezus im powiedział. I powiedziały, co im Jezus powiedział. A często słyszałem nawet to, że nie wiedzą, jakie są czytania, bo jeszcze nie zajrzeli. Jeśli prorok i kapłan błądzi, nic nie rozumiejąc, a przecież oni są po to nam dani, żeby ludzi ostrzegać przed zagrożeniami duchowymi, prawda? No a jak nie ma proroków, to kto nas ostrzeże? Kto ostrzeże lud wybrany przed zagrożeniami duchowymi? A potem wielkie jęki, stęki, że rodziny się rozpadają, ludzie nie chcą wchodzić w związki małżeńskie, tylko w partnerskie, albo w tak zwane małżeństwa rzymskie, bo to tak ładnie brzmi dzisiaj, małżeństwo rzymskie, czyli jakie? No cudzołóstwo, żadne małżeństwo, takie rzymskie, bez zobowiązań, taki związek partnerski. A jeszcze zobaczcie, co się dzieje z naszymi dziećmi. Dzieci wariują, bo nie wiedzą, czy płeć, którą mają, jest tą dobrą płcią. No bo mogą wybrać płeć. Samobójstwa. Naprawdę dzieciaki wariują. A jeszcze wchodzisz do kościoła, widzisz małżeństwo z dwójkiem dzieci i małżeństwo całą mszę, wiecie co robią? Uspokajają swoje dzieci, które nie są dziećmi w wózku, które są takie małe, że płaczą, bo są głodne, tylko takie, które już chodzą, mówią i zabawiają te dzieci, przynoszą zabawki do kościoła, żeby tylko dzieci były cicho. I chodzą z tymi dziećmi wszędzie. Wychodzą z kościoła, wchodzą, żeby tylko dziecko nie krzyczało. Ale dziecko i tak krzyczy, bo myśli, że to jest zabawa. Nie wiem, ja jak poszedłem do kościoła z mamą, z ciocią, z tatą, z rodziną, to ja nie krzyczałem w kościele, bo to groziło śmiercią. To groziło wielką karą. No i dzisiaj ktoś by mi powiedział, ale miałeś biedne dzieciństwo. Rodzice cię wychowywali stresowo. No, stresowo mnie wychowywali. No ale przynajmniej Zaczynam coś rozumieć. Bo to chodzi o to, żebyśmy zrozumieli. Zrozumieli Boga. Na tyle, na ile można Go zrozumieć. Żebyśmy zrozumieli Jego prawo, Jego miłość. A nie szli tylko i wyłącznie za tym, co czujemy, co widzimy, co myślimy. Bo to prowadzi do klęski. Zawsze każde dziecko samo zostawione w domu, takie coś doprowadzi do klęski. Jeśli ktoś nie będzie się zajmował dziećmi, dzieci same się będą sobą zajmowały, to to doprowadzi do klęski, do pożaru, do śmierci, do kalectwa. Wiecie o tym doskonale. I tak samo jest z dziećmi Bożymi. Jeśli kapłani, prorocy, siostry zakonne, teolodzy, filozofowie, jeśli uczniowie Jezusa, czyli wszyscy my, nie będą rozumieć Pana, to kto przestrzeże innych przed klęską, która idzie? Bo zawsze tak było. Jeśli ludzie odwracali się od Boga i zdradzali Go z bożkami, to sprowadzali na siebie klęskę. Druga wojna światowa jest tego przykładem. Fatima, 1917, jeśli dobrze pamiętam, Maryja w Fatimie przestrzegała, że jeśli się ludzie nie nawrócą, jeśli się nie nawrócą do kogo? Do Boga. No to będzie jeszcze gorsza wojna. Klęski zawsze się znajdą jakieś. My nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, co się stanie. My chcielibyśmy wiedzieć, co się stanie, co złego się stanie. No i co z tego, że będziesz wiedział, co złego się stanie, jak ty się na to przygotujesz? No nie przygotujesz się na zło, myśląc o tym złu, próbując zobaczyć to zło. Stań się dobry. Wtedy zło cię nie dotknie. A nawet jeśli cię dotknie, to cię nie zniszczy. Nie sprawi, że staniesz się zły. Nie przejdzie to na ciebie, bo nadal będziesz dobry. Jezus jest dobry, jest święty, jest dobry. Zło go dotknęło, zabiło go to zło, ale on powstał z martwych. Grzech został zniszczony, zwyciężony. Zamysł diabła uległ, przegrał diabeł. Bóg przyjął na siebie, Bóg, który stał się człowiekiem, przyjął na siebie to zło. Widział to zło, poznał to zło, ale to zło go nie zmieniło. Z baranka nie stał się wilkiem, tylko umarł jak baranek. A my możemy stać się wilkami. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Jak wielu chrześcijan, ochrzczonych dzieci, Tatuuje sobie swoje ciało. Nie wiem, czy wy widzicie związek między tatuażem a odejściem z kościoła, zanikiem tej praktyki religijności, czytania Biblii, bycia w kościele, we wspólnocie, bycia uczniem Jezusa. Ja widzę ten związek. On jest wielki. Bo coraz więcej ludzi się tatuuje. 10% Polaków jest wytatuowanych. Ma przynajmniej jeden tatuaż. A te tatuaże, one, te dzisiejsze, one mają, ta moda ma to do siebie, że ludzie całe ciało chcą sobie wytatuować. Nie tylko skrawek, ale coraz więcej. A szyję, czoło. Po co to? Po co? Chcesz zapamiętać jakąś sentencję, to nie wytatuuj sobie jej na ciele, tylko tu w głowie sobie ją wytatuuj. Tam, zapamiętaj. <laughs> To jest pogański zwyczaj. Słowo Boże mówi jasno i wyraźnie, nie będziesz się tatuował. No ale dzisiaj księża, charyzmatycy, moderniści, jak ich zwał, tak ich zwał, mówią, ale przecież to jest Stary Testament. No dobra, ale dziesięcina to też jest Stary Testament. Nie zauważyliście, że wielu księży charyzmatyków mówi o dziesięcinie, o której Kościół nie mówi? Kościół nie mówi, że mamy dawać dziesięcinę, że to jest nasz obowiązek. Mamy dawać tyle, na ile nas stać, ale nie konkretne 10%. <laughs> Nie ma czegoś takiego. Nauczania o dziesięcinie nie ma. W Starym Testamencie była dziesięcina. W Starym Testamencie też były tatuaże. Nie będzie się tatuował. No ale można wyciągnąć sobie to, co mi pasuje. A co mi przeszkadza, bo sam noszę tatuaż, znaczy ja nie noszę tatuaża, ale jakiś inny kapłan nosi tatuaże i później zobaczcie, co oni gadają. Rozmiękczają naukę. Głoszą pokój, pokój. Spodziewaliśmy się pokoju, ale nie ma nic dobrego. Czasu uleczenia, tu przerażenie. Zróbmy modlitwę o uzdrowienie. Poprośmy Boga, żeby nas uzdrowił, żeby nas ciągle uzdrawiał, ściągał z nas te wszystkie choroby. No ale jak przyjdzie klęska, to wtedy powiedzą, spodziewaliśmy się uleczenia, a tu przerażenie. Nie ma uleczeń, nie ma uzdrowień.
Nie wiem, czy wiecie, że ksiądz Bashobora, John Bashobora, przyjechał do Polski. Jest w Polsce, albo był niedawno, i to w wielu miejscach. Czemu o tym jest cicho? Czemu filmiki z jego udziałem tych rekolekcji są tak słabo oglądane? Bo co? Bo ojciec Bashobora się już skończył? Bo już nie ma uzdrowień, cudów? A, bo może przestali go słuchać, bo on głosił naukę, mówił: nawróćcie się, czytajcie Biblię, proste rzeczy. No ale on już nie jest taką ciekawostką, takim fenomenem. No, on już jest znany, naprawdę jest znany. Przecież głosi dobre konferencje, rekolekcje. Dlaczego ludzie o nim zapomnieli? Bo nie ma pokuty. Bo ludzie nie chcą zrozumieć Boga. Oni chcą coś od Boga, ale nie chcą go zrozumieć. W Ewangelii z dnia uczniowie przyszli do Jezusa i poprosili o to, żeby wyjaśnił im przypowieść o chwaście. Przyszli do Niego i On im tą przypowieść wyjaśnił. Oni przyszli, inni nie. Ci, którzy chcieli cudów, znaków, uzdrowienia, ale nie zrozumienia Pana, tylko tego, żeby Bóg dla nich coś zrobił, coś im uczynił, zabawił ich, a nie zbawił, no to ci już nie przyszli. Ci już poszli dalej. No bo Jezus się skończył, Jego cuda się skończyły, Jego nauka też jest nam niepotrzebna, bo po co? My potrzebujemy proroków, potrzebujemy księży, potrzebujemy uczniów Jezusa, którzy rozumieją, a jak nie rozumieją, to idą do Pana po zrozumienie. Wtedy nie będzie klęski. Wtedy nie będzie płaczu i zgrzytania zębami. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.